Bakteryjnych, jak i właśnie eukariotycznych. Zacznę może od takiego najbardziej oczywistego faktu dotyczącego replikacji D N A, mianowicie przypomnę tylko, że D N A replikuje się w sposób semikonserwatywny. Na ostatnim spotkaniu opowiadałam o doświadczeniu, w którym zostało to udowodnione. Także dzisiaj tylko przypominam, że ta metoda, ten sposób semikonserwatywny polega na tym, że z podwójnej helisy D N A, która ulega rozpleceniu w czasie replikacji, tworzą się dwie podwójne helisy potomne, z których każda zawiera jedną nić starą i jedną nić nową. Cały proces w ogóle jest możliwy dzięki temu, że budowa podwójnej helisy jest oparta o zasadę komplementarności, znaną, myślę, doskonale wszystkim uczniom klas trzecich. Pamiętajmy także o tym, że nici D N A w podwójnej helisie są ułożone antyrównolegle względem siebie, czyli na każdym końcu podwójnej helisy jedna nić ma koniec trzy prim, druga nić ma koniec pięć prim i dokładnie odwrotnie jest na drugim końcu podwójnej helisy. Pamiętajmy o tym, bo w taki sposób powstaje również nowa nić w procesie replikacji. Przyjrzyjmy się może samemu procesowi. Miejsce, w którym trwa replikacja, w którym doszło do rozplecenia podwójnej helisy, nazywamy widełkami replikacyjnymi. Widzimy je tutaj na rysunku. Widełki replikacyjne są miejscem dynamicznym. W miarę rozplatania się podwójnej helisy widełki replikacyjne przesuwają się. Zwróćmy uwagę, że synteza nowych nici D N A zawsze trwa z kierunku pięć prim do trzy prim, czyli nowa, nowa nić do nowej nici powstającej nukleotydy dobudowywane są zawsze do końca trzy prim. I tak jak widzimy, jedna z tych nici może powstawać w sposób ciągły, tak? Jest to tak zwana nić wiodąca. Ona wydłuża się w miarę jak przesuwają się widełki replikacyjne. Natomiast druga nić, która powstaje w kierunku przeciwnym, nie ma takiej możliwości powstawania w sposób ciągły. Ona powstaje po kawałeczku. Każdy kawałek, tak zwany fragment Okazaki, rozpoczyna się, rozpoczyna się wraz z postępowaniem, właśnie z przesuwaniem się widełek replikacyjnych. Ta nić jest potem oczywiście łączona, ale w stosunku do nici wiodącej powstaje wolniej i powstaje trochę później, w związku z czym nazywamy ją nicią opóźnioną. Bardzo ważnym aspektem wiedzy na temat przebiegu procesu replikacji jest znajomość enzymów, które uczestniczą w procesie replikacji. Każdy maturzysta bezwzględnie te enzymy powinien znać, także zwróćmy na nie szczególną uwagę. Zacznijmy może od dwóch takich enzymów, które uczestniczą w powstawaniu widełek replikacyjnych. Pierwszy z tych enzymów na dole, taki zielony glutek na rysunku, to jest enzym helikaza, który rozrywa wiązania wodorowe, czyli po prostu rozplata podwójną helisę. Kiedy podwójna helisa się rozplata, często dochodzi do nadmiernych naprężeń, ona może ulegać nadmiernemu skręceniu, czemu zapobiega drugi z enzymów, topoizomeraza, który przycina nici D N A i ponownie je łączy, żeby właśnie zapobiec nadmiernemu skręcaniu się nici D N A w czasie jej rozplatania. Żeby rozpleciona podwójna helisa nie ulegała odtworzeniu, dlatego też do pojedynczych już nici D N A przyłączają się takie kompleksy białkowe, które właśnie zapobiegają odtwarzaniu się wiązań wodorowych między nukleotydami. Ważnym enzymem w procesie replikacji jest enzym prymaza. Zwróćmy uwagę na to, że synteza każdej nowej nici, czy jest to nić wiodąca, czy nić opóźniona, rozpoczyna się od takiego krótkiego jednoniciowego fragmentu R N A, który jest komplementarny do matrycowego D N A. I właśnie enzym prymaza odpowiada za syntezę tych starterów. No i absolutnie najważniejszy enzym procesu replikacji, czyli polimeraza D N A. Taką najbardziej oczywistą funkcją polimerazy D N A jest oczywiście łączenie podjednostek nukleotydowych, przyłączanie kolejnych podjednostek, ale musimy mieć tą świadomość, że przy powstawaniu nowych nici bardzo często dochodzi do błędów, często są wstawiane błędne nukleotydy. Mimo to te błędy nie są utrwalane jako mutacje, ponieważ ten sam enzym, właśnie polimeraza, ma właściwość taką, że wykrywa i usuwa błędne fragmenty D N A. Poza tym myślę, że warto jeszcze wspomnieć o trzeciej funkcji polimerazy. Otóż ona po zakończeniu syntezy nici wycina startery, czyli można powiedzieć, że działa jak nukleaza.
I jeszcze jeden z enzymów, który jest enzymem kluczowym przy powstawaniu kompletnej nici opóźnionej, to jest enzym ligaza, który łączy fragmenty Okazaki, tak? Syntetyzuje te brakujące nukleotydy na nici opóźnionej, łączy tą nić, w związku z czym e, ostatecznie powstaje ona jako kompletna nić. E, Zwróćcie uwagę na to, że e, po zakończonej replikacji na każdym końcu, tam gdzie był przyłączony, a później usunięty starter, czyli ten kawałeczek, krótki kawałeczek R N A, powstają jednoniciowe fragmenty D N A, które w zasadzie często są usuwane, chociaż nie zawsze. W niektórych komórkach, które często się dzielą, które są bardzo aktywnie podziałowo, te brakujące fragmenty dobudowuje kolejny ważny enzym telomeraza. Musimy mieć jednak świadomość, że enzym telomeraza nie działa w ten sposób we wszystkich komórkach. On występuje głównie w komórkach, które aktywnie się dzielą, natomiast w większości komórek organizmu naszego na końcach chromosomów znajdują się takie specyficzne fragmenty D N A, które nazywamy telomerami, które najzwyczajniej w świecie przy każdym podziale są usuwane jako takie jednoniciowe, niesparowane fragmenty. Telomery to są fragmenty niekodujące, to są sekwencje D N A, które nie kodują żadnych białek. One najczęściej są powtarzającymi się sekwencjami. Tak jak tutaj widzimy, taka, taki przykład takiej krótkiej sekwencji jest zapisany na dole i taka sekwencja może być powtórzona w telomerze nawet tysiąc razy, przy czym oczywiście przy każdym podziale komórkowym telomery się skracają, czyli można powiedzieć, że długość telomerów jest związana z ilością podziałów, jakie dana komórka przeszła, a więc jest związana też z naszym wiekiem. Gdybyśmy sprawdzili długość telomerów w komórkach noworodka i porównali z, z tymi samymi komórkami, z takimi samymi komórkami u osoby na przykład osiemdziesięcioletniej, tak, okazuje się, że te telomery właściwie nie wróżą już długiej kariery podziałowej takiej komórki u osób starszych. Także skracanie się telomerów jest po prostu związane ze starzeniem się komórek i ze zdoln-, z utratą zdolności do dzielenia się.
Replikacja w zadaniach maturalnych. Tutaj mamy takie zadanie z czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku, to jest arkusz O K E. W tym zadaniu oprócz wiedzy dotyczącej samej replikacji pojawia się jeszcze, myślę, że znana wszystkim maturzystom łańcuchowa reakcja polimerazy, która można powiedzieć, że jest taką przyspieszoną i bardzo wydajną replikacją, którą przeprowadzamy w laboratorium w wysokiej temperaturze przy użyciu specyficznych enzymów wyizolowanych z archeonów, które są odporne na działanie wysokich temperatur, dzięki czemu właśnie ta reakcja łańcuchowa zachodzi bardzo szybko i z małej ilości D N A w krótkim czasie możemy uzyskać większą ilość tego materiału. Spójrzmy na to zadanie. W pierwszej części zadania mamy pokazane trzy pierwsze etapy replikacji. Widzimy tutaj, że uwzględnione jest aktywność enzymu prymazy. Widzimy, że na, na matrycy nici D N A powstaje krótki starter R N A i za chwilę rozpoczyna się już replikacja w postaci budowy nowej nici D N A. I pojawia się w związku z tym takie pytanie, takie zadanie. Trzeba tutaj dopisać do przedstawionych na rysunku fragmentów D N A sekwencję nukleotydów w starterze i sekwencję nukleotydów w D N A, które są oznaczone klamerkami. No i tutaj, co tutaj trzeba wiedzieć, żeby to zadanie zrobić? Przede wszystkim musimy się upewnić, czy przebieg nici, czy przebieg nici jest zgodny z rzeczywistym kierunkiem powstawania nowej nici D N A, czy rzeczywiście będzie to zapis od końca pięć prim do trzy prim. Tutaj widzimy, że już odpowiedź nam to sugeruje, więc wszystko się zgadza. I druga kwestia, o, którą, o której trzeba pamiętać, że w R N A występuje nukleotyd uracylowy zamiast tyminowego, w związku z czym bez problemu te brakujące sekwencje uzupełniamy. Ale to nie jest koniec zadania. Tutaj pojawia się jeszcze pytanie o etap cyklu komórkowego, w którym zachodzi synteza D N A, replikacja D N A. To jest jeszcze oczywiście faza S, do której my jeszcze za chwilę na dzisiejszym spotkaniu dojdziemy. No i tutaj w kolejnym podpunkcie tego zadania pojawia nam się już reakcja łańcuchowa polimerazy.
Pytanie jest o to, jakie wiązania są rozrywane w czasie replikacji przy udziale helikazy. No są to oczywiście wiązania wodorowe, a jest także pytanie, jaki czynnik powoduje zerwanie tych wiązań wodorowych w przebiegu P C R i tutaj chodzi oczywiście o wysoką temperaturę. No i standardowe pytanie, zawsze tam, gdzie jest P C R, tam jest pytanie o zasadność jej zastosowania w określonym przypadku. Zawsze poszukujemy takiego przykładu, w którym chodzi o zwiększenie ilości materiału genetycznego w sytuacji, kiedy mamy go niewiele. Więc oczywiście wybieramy tutaj podpunkt D, czyli ustalanie tożsamości przestępcy na podstawie śladowej ilości posiadanego materiału genetycznego. Następna kwestia związana z replikacją to jest różnica, różnice właściwie w przebiegu replikacji w komórkach prokariotycznych i eukariotycznych. Oczywiście chodzi tutaj o D N A jądrowe. Spójrzmy najpierw na przebieg replikacji w komórce prokariotycznej, gdzie D N A występuje w postaci kolistej, nagiej cząsteczki D N A. Widzimy, że jest tutaj jedno miejsce inicjacji replikacji. Sporadycznie są to dwa miejsca, ale zwykle jedno. Replikacja zachodzi w obie strony, także widełki replikacyjne w obie strony ulegają, ulegają rozszerzeniu. Ostatecznie powstają dwie koliste cząsteczki potomne D N A. Tak to wygląda na zdjęciu z mikroskopu elektronowego, transmisyjnego. Widełki replikacyjne w dwóch miejscach przeciwnych oczka replikacyjnego. Natomiast w komórkach eukariotycznych, gdzie D N A występuje w postaci cząsteczki liniowej, zwykle powstaje wiele replikonów, które w momencie, kiedy, kiedy oczka, oczka replikacyjne spotkają się ze sobą, dwie nici, dwie podwójne helisy, właściwie już potomne, oddzielają się od siebie. Gdybyśmy mieli to porównać na podstawie takich podstawowych cech, e, takich jak kształt cząsteczki D N A, to komórka prokariotyczna cząsteczka kolista, komórka eukariotyczna komór-, e, cząsteczka liniowa, liczba replikonów jeden, czasem dwa, w komórkach eukariotycznych bardzo dużo i tempo replikacji w jednym replikonie w komórce prokariotycznej jest dużo większe ze względu na to, że jest to właśnie naga cząsteczka D N A, natomiast w komórce eukariotycznej D N A występuje powiązane z histonami. No i znane nam sprzed momentu rysunki, bardzo często wykorzystywane w zadaniach maturalnych. Tutaj mamy maturę próbną z listopada dwa tysiące osiemnastego roku. Możemy się oczywiście w tym zadaniu spodziewać pytań o różnice w przebiegu replikacji w cząste-, w komórkach bakteryjnych i w komórkach eukariotycznych. I tak też oczywiście jest. Myślę, że bez problemu już byśmy sobie z tym poradzili. Drugie pytanie w tym zadaniu uzasadni, że mechanizm replikacji D N A u bakterii jest mechanizmem semikonserwatywnym, czyli odnosimy dwie nowo powstałe nici do nici matrycowej. I jeszcze powiemy sobie trochę na temat znaczenia replikacji w komórkach prokariontów i w komórkach eukariotycznych. Jeżeli chodzi o komórki bakteryjne, no to replikacja jest najważniejszym procesem, który umożliwia komórkom bakteryjnym podział. Tak? Bakterie rozmnażają się przez taki prosty podział komórki, rozmnażają się z dużą częstotliwością, w związku z czym no właściwie tworzenie kolonii bakteryjnych, szybkie bardzo tworzenie kolonii bakteryjnych jest właśnie uzależnione od sprawnego przebiegu procesu replikacji. Widzieliśmy przed chwilą, że ten proces w komórkach prokariotycznych jest bardzo szybki. Na tym rysunku oczywiście chromosom bakteryjny jest narysowany bardzo schematycznie. W rzeczywistości, tutaj pokażę może na następnym zdjęciu, chromosom bakteryjny jest tak naprawdę bardzo długą cząsteczką. Mam nadzieję, że to widać. Ta splątana nić to jest bardzo długa cząsteczka D N A. Gdybyśmy ją rozprostowali na dużej powierzchni, okazałoby się, że to jest cząsteczka kolista. Dla porównania obok widzimy takie małe niteczki, to są plazmidy. W plazmidach widać, że one są cząsteczkami kolistymi, natomiast w przypadku chromosomu bakteryjnego musicie po prostu w to uwierzyć. Jeżeli chodzi o replikację w cyklu komórkowym organizmów eukariotycznych, to może spróbujemy ją sobie wpisać w schemat cyklu komórkowego. Cykl komórkowy komórki, która się dzieli, która przechodzi podziały, dzieli się na takie dwie główne fazy. To jest właśnie ta faza podziałowa, czyli faza M, kiedy dzieli się jądro, dzieli się cytoplazma.
Oraz okres międzypodziałowy, tak zwana interfaza, kiedy, można powiedzieć, komórka dochodzi do siebie po podziale i kiedy przygotowuje się do kolejnego podziału. I takim kluczowym momentem przygotowującym komórkę do podziału jest faza S, w której to właśnie zachodzi replikacja D N A, ale pamiętając o tym, że D N A w komórkach eukariotycznych, D N A jądrowe jest nawinięte na kompleksy histonowe, to w tej fazie, żeby powstała nowa cząsteczka D N A, nowa, nowa nić chromatynowa, musi także odbywać się synteza histonów. To jest dosyć logiczne, niemniej jednak warto o tym pamiętać. Spójrzmy na następny schemat. Myślę, że to jest, myślę, że to jest dobra, myślę, że to jest dobra okazja, żeby przypomnieć sobie, jak jest skonstruowana chromatyna. Widzimy tutaj właśnie odcinki D N A nawinięte na kompleks histonów, ośmiu histonów. Można powiedzieć, że właśnie te kompleksy ośmiohistonowe, oktamery histonowe pełnią tutaj rolę takich molekularnych szpulek, na które nawinięte jest D N A, co zapobiega splątaniu tych bardzo długich często cząsteczek. Tutaj bardzo ładne zdjęcie mikroskopowe chromatyny z jądra komórki kury. Bardzo dobrze na tym zdjęciu widać właśnie nukleosomy. I wracając do naszej replikacji w fazie S, replikacja ma miejsce wtedy, kiedy chromatyna nie jest jeszcze maksymalnie skondensowana, czyli wtedy, kiedy nie tworzy jeszcze chromosomów, tylko jest rozluźniona. Patrząc na taki rysunek czy lub na zdjęcie pochodzące z fazy G dwa, czyli z tej fazy poprzedzającej już fazę M, a następującą, następującej po fazie S, oczywiście nie jesteśmy w stanie zobaczyć, ile tam jest nici chromatynowych, ale ze względu na, na to, że wiemy, z jakiej fazy taka komórka pochodzi, możemy mieć pewność, że występuje już tutaj chromatyna zduplikowana, czyli każda nić chromatyny jest już podwojona, zreplikowana. E, możemy to już zobaczyć na początku fazy M. Tutaj mamy zdjęcie komórki z profazy mitozy. Tutaj widzimy, że chromatyna już jest maksymalnie skondensowana, widoczne są chromosomy. Chociaż patrząc na to zdjęcie, Nie mamy jeszcze pewności, czy one rzeczywiście w takiej postaci występują. Na pewno zobaczymy to dokładnie na tak zwanym chromosomie metafazowym. I tutaj widzimy, że chromosom metafazowy składa się z dwóch chromatyd, a każda chromatyda stanowi właśnie jedną cząsteczkę D N A. Na tym etapie dwie chromatydy siostrzane, czyli te kopie cząsteczek D N A, są ze sobą połączone w miejscu zwanym centromerem. Ten rejon centromerowy w niciach, niciach chromatyny zawiera takie specyficzne sekwencje, do których przyłącza się kompleks białkowy zwany kohezyną, który utrzymuje właśnie w, w profazie, w metafazie, utrzymuje dwie chromatydy blisko siebie. Ja jeszcze może króciutko przypomnę, w jaki sposób, mówiąc o cyklu komórkowym, opisujemy ilość chromosomów i ilość cząsteczek D N A. Patrząc na przykład na ten chromosom, widzimy, że jest to jeden chromosom składający się z dwóch cząsteczek D N A, ale jednak jest to jedna sztuka chromosomu. Natomiast gdybyśmy chcieli wyrazić to w ilości cząsteczek D N A, no to cząsteczki D N A są tutaj, są tutaj dwie. Natomiast w momencie, kiedy chromosomy metafazowe uległy już rozerwaniu za sprawą wrzeciona kariokinetycznego, to jest to ten moment, kiedy na każdą chromatydę możemy już powiedzieć, o, to jest chromosom. I w tym momencie każdy chromosom składa się z jednej cząsteczki D N A. Także zapamiętajmy to sobie, że liczba chromosomów nie jest związana z, li-, z ilością cząsteczek D N A, ponieważ chromosom może być zbudowany albo z jednej cząsteczki D N A, albo tak jak chromosom metafazowy może być zbudowany z dwóch cząsteczek D N A. I tak na przykład w cyklu komórkowym komórki diploidalnej, e, tutaj mamy taką hipotetyczną komórkę, która posiada jedną parę chromosomów. Oczywiście w interfazie, w fazie G jeden mamy dwa chromosomy, każdy, widzimy, składa się z jednej cząsteczki, tak więc liczba chromosomów wynosi dwa C. Natomiast w momencie, kiedy rozpoczyna się już faza M, chromosomy są zreplikowane, ale nadal są dwa, czyli nadal jest dwa N, a liczba cząsteczek D N A wzrosła do cztery C. Pamiętajmy o tym, że te liczby N i C nie nie zależą od łącznej liczby chromosomów. To nie jest istotne, czy dwa N wynosi dwa, czy dwa N wynosi czterdzieści sześć, czy sto dwadzieścia osiem. Ważna jest wyłącznie ploidalność komórki, ponieważ jako te cząsteczki D N A, które zliczamy, bierzemy zawsze pod, pod uwagę ilość cząsteczek D N A danego typu, czyli zawierających te same geny. I tak na przykład dla porównania, gdybyśmy sobie tutaj spojrzeli na komórkę haploidalną, bo oczywiście komórki haploidalne również przechodzą mitozę, to odpowiednio liczba chromosomów, jak i liczba cząsteczek D N A ulegnie zmniejszeniu o połowę. Tak to możemy przedstawić na wykresie. Tutaj mamy czerwoną linią pokazaną ilość cząsteczek D N A. Widzimy, że ona wzrasta w fazie S, czyli, czyli replikacja podwaja ilość cząsteczek D N A. Ilość D N A, ilość cząsteczek D N A oczywiście spada w czasie podziału komórkowego, czyli w fazie M, natomiast liczba chromosomów nie ulega zmianie. Zmianie ulega jedynie postać chromosomów, które mogą być jednocząsteczkowe albo składać się z dwóch chromatyd, czyli z dwóch cząsteczek D N A. Zawsze zwracajmy uwagę w zadaniach maturalnych, jeżeli one dotyczą cyklu komórkowego, czy mamy do czynienia z komórką diploidalną, tak jak tutaj, czy mamy do czynienia z komórką haploidalną. Także nie przywiązujmy się, nie uczmy się na pamięć tych wartości, tylko zawsze zwróćmy uwagę, jaka to jest komórka. I tak na przykład spójrzmy sobie na to zadanie. Schemat przedstawia cykl życiowy haploidalnej komórki dzielącej się mitotycznie. Obok komórek przedstawionych przy fazach G dwa i M wpisz liczbę chromosomów i liczbę cząsteczek D N A właściwą dla tych faz cyklu życiowego komórki. Skoro wiemy już, że jest to komórka haploidalna, więc liczba chromosomów tego samego rodzaju, tego samego typu zawsze tutaj będzie wynosiła jeden N. Natomiast niewątpliwie komórka, która jest w fazie G dwa, czyli komórka, która jest już przygotowana do podziału, na pewno posiada zreplikowany, zreplikowane cząsteczki D N A, więc w każdym chromosomie ilość cząsteczek D N A na pewno będzie wynosiła dwa C. Natomiast na zakończenie fazy M powstają dwie komórki, oczywiście każda z nich również będzie haploidalna, natomiast liczba, ilość cząsteczek D N A znowu wróci do poziomu jeden C, czyli każdy chromosom składa się z jednej cząsteczki D N A. I tym zadaniem chciałabym zakończyć. Na następnym spotkaniu opowiem Wam o ekspresji materiału genetycznego, o transkrypcji, o translacji, o tym, w jaki sposób te procesy podlegają regulacji. Dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie i do zobaczenia za tydzień.
Do zobaczenia, cześć.